Dobra, a więc słuchajcie, po grubej przerwie na kanale mamy, słuchajcie, drugiego czerwca. Wy ten film będziecie widzieć gdzieś w lipcu, koniec lipca, a czasem może i w sierpniu. Jak widzicie, to jest jawka pięćdziesiąt. I będzie jej remont. Jak ją kupiłem, wyglądała tak. A teraz przyszedł żmudny proces jej rozbierania. Zbiornik był bardzo pomięty, ale to nie będzie ten zbiornik. Tu już nalane cyny, bo jest zacynowany. Będę to rozbierał do piaskowania. Tutaj są dwie blachy skręcone, bo obydwie są. No więc coś przerwało. <clears throat> I tak jak mówię, tu są dwie blachy skręcone. Miało być zanitowane, ale nitownica się zbuntowała. To ja może bliżej, przybliżę. Są po prostu dwie blachy. Ta była mniej tu popękana. A ra-, ranty z rantów sito miała tamta. Ranty dobre, a tu popękane, no i się <clears throat> z tej środkowej ranty się wycięło. Skręciło się obydwie, mam nadzieję. Dość ciężkie tam w środku. Wszystko wymalowane, jeszcze na mokro skręcone. Będzie git. I koła będą nie te. Mam taką drugą, powiedzmy, że na części. Z tamtej wezmę, bo to są pogięte szprychy i w ogóle mm, podziurawione coś to jest. W sensie ta... Bóg wie, jak to się nazywa. No i taka kwestia, siedzenie to też to nieoryginalne, to jakieś romatowskie było. Też kompletowane. Błotniki, to też dramat. Tu jest taki błotnik, ale przerobimy go na, na te wieszaki, bo, bo to jest po prostu gówniane, no. Wszędzie, wszędzie woda najdzie i tu rdzewieć będzie. To się obetnie. To pójdzie w taki czarny baranek poliuretanowy. Wszystko będę malować. Kompresorek. I taka kwestia. Tu jest ta druga. Z niej koła wezmę. Z niej w ogóle jest zbiornik i narzędziówka. Tutaj tłumiki pokompletowane, pospawane, bo dziur, że o ja cię nie mogę. Wszystko poczyszczone. Widać, że odporno przeleciane. Mm, no. Więc biorę się za odkręcanie tych kół. Nie będę pokazywał, może później pokażę, jak zdejmuję tę oponę, ale sam tu większego problemu nie powinno być, bo się, się rozleciała. Gość pod chmurką trzymał go. Za nieduże pieniądze udało się dorwać.
No dobra, słuchajcie. Mamy koła wyciągnięte. Teraz trzeba opon ich pozbyć. No to się biorę. Dobra, jak widzicie, jedno koło zrobione, teraz drugie. Dobra, mała aktualizacja dzisiejszego dnia. Jak widzicie, silnik zdjąłem z tymi całymi sankami, stopką. Wszystkim koła mam gotowe. Tam błotniki z tyłu, nie, nie te czerwone, te czerwone to na złom. Te, te mam zrobione. No i ciąg dalszy nastąpi. Słuchajcie, mała aktualizacja po chyba dniu. Jak widać, tak wygląda jawka po rozebraniu ten błotnik, no to bo ogólnie tutaj uchwyt było, trzeba było przespawać, bo był kombinowany. Wahacz jest nie ten. Ogólnie widelec, z widelcem się z tulejkami opieram. Mm. No i taka kwestia, i taka aktualizacja drobna. Drobna, drobna aktualizacja. No to siema.